Jest? Hej, tu Misia, witam Was o trzeciej, nie, czwartej już rano na lotnisku w Trójmieście w Gdańsku. Lecimy do Sztokholmu i tam mamy pierwszą przesiadkę, w sumie pierwszą i ostatnią <laughs> do Nowego Jorku. Także teraz do Sztokholmu i w ogóle daliśmy się trochę sfrajerzyć, bo napisali nam, że mamy być 3 godziny przed wylotem, a teraz, że otwierają bramki o 5, a nie o 4, także mamy po prostu jeszcze więcej czekania, super.
Nie dajcie się oszukać temu, co widzicie w social media. Przed chwilą Misia spała na stojąco, a teraz jest pełna energii.
Nie, tak szczerze to nadal śpię na stojąco i tylko dla was się tu poświęcam, tą energię gdzieś tam chcę wydobyć, ale idziemy na kawę, bo jestem jeszcze głodna w ogóle, dziwne.
Ja jej nie wydobędę, sorry. O ludzkiej porze się zobaczymy i wtedy będę tą energię miał.
Gadamy.
Buziaczki.
Poszliśmy zjeść sobie coś do Soul Coffee i powiem wam, że tak okropnego jedzenia już dawno nie jadłam. <laughs> Ten wrap, nie wiem, podejrzany klient. <laughs> Kacper też mówi, że zupa. Ja też posmakowałam w sumie.
Jaka zupa?
Po prostu pomidor lekko zblendowany.
To jest papa. Papa mobilum.
<laughs> Okropne. Kawa jak kawa, ale to coś, tragedia. Maczek na lotnisku musi być <laughs> zaliczony po tym katastrofalnym śniadaniu w Soul Coffee. No i Kacpi zaspany taki.
Możemy zamówić na aplikację.
Na co?
Na aplikację.
A. Kochani, to co się w ogóle wydarzyło, to był jakiś koszmar, bo okazało się, że nie ma mojego biletu do Nowego Jorku ze Sztokholmu. I czajcie, idziemy. Kacper normalnie jest na rezerwacji, a mnie nie było i okazało się, w ogóle milion telefonów, brawa wielkie dla Kacpra, który uratował tą sytuację, co on tam w ogóle zrobił, z kim on nie gadał, to jest szok. Ale sumą summarum okazało się, że po prostu Kiwi, nie polecam, Czyli aplikacja, przez którą kupowaliśmy te bilety, ona niestety nie dopilnowała płatności pomiędzy nią a liniami lotniczymi. Czyli my wszystko zapłaciliśmy, a oni nie zapłacili za mój bilet. Czajcie? I zostałam bez biletu. I trzeba było sobie jakoś poradzić z tą sytuacją. Oczywiście ja radziłam sobie tak, że ja się załamałam, dostałam depresji, bo <laughs> depresji, jak każdy influencer, źle się czuję, to mówi, że mam depresję. No wiecie, no czułam się fatalnie, a Kacper, co on nie zrobił, wszystko załatwił, jestem z niego taka dumna i taka szczęśliwa, bo lecimy. I lecimy lotem, który jest w ogóle godzinę później, nie, no dobra, godzinę 50 później do Nowego Jorku. Już wszystko mamy oddane, bagaże i tak dalej. I jaram się i w ogóle nie wierzę, że lecimy, bo miała być opcja, że mamy jutro lecieć, że w ogóle 2 dni stracone. Dokończę mówiąc, że się udało i to dzięki właśnie Kacprowi, który ogarnął wszystko i jest mistrzem, dlatego teraz możecie napisać komentarz: Kacper, jesteś mistrzem, bo to, co on zrobił, to jest coś niesamowitego, to, że ogarnął, że lecimy dzisiaj, lecimy tak naprawdę 2 godziny później, to jest taki szok. Ile godzin rozmawiałeś przez telefon mniej więcej? Ciągle wisiałeś na komórce, nie? Z tym, żeby to załatwić, ale udało się. Tak, Kacper jest zmęczony. No, nie dziwię się w ogóle, bo naprawdę to ile inteligencji trzeba było zużyć, ile tutaj fachu. Dobra.
Belt.
A teraz uzupełniamy jeszcze jakieś dokumenty. Ja i mój mistrz. <laughs> Nie wierzę, że wylatujemy, serio. Już czekamy tylko na wejście do samolotu. Jestem tak szczęśliwa.
Mnie już wszyscy znają na tym lotnisku.
Naprawdę ludzie do nas już tyle osób nam pomagało, znaczy starało się pomóc w tej sytuacji, że teraz jak widzą, że nam się naprawdę udało, to mówią: wow, co się wydarzyło, że jednak lecicie, a my tacy: nie pytajcie, <laughs> nie mamy siły o tym opowiadać. Masakra. Ale lecimy. I to jest najważniejsze, że mam najlepszego chłopaka na świecie.
Duży shoutout dla pani Konstantiny z Kiwi, która okazała się jedynym ludzkim robotem w tamtej firmie.
No.
Ale powiem wam, że najstraszniejsze z tego wszystkiego jest to, że jak wszedłem na opinię Kiwi, oczywiście już po zrealizowanym zakupie, to było chyba 65 tysięcy opinii i średnia to 1,6 na 5.
<laughs> No, więc warto jednak sprawdzać opinię.
Wszystkie opisy tych problemów to było dokładnie to, co my mieliśmy.
No.
Że nie kupili jakiejś części biletu i potem nie oddawali za to kasy, nie dało się z nimi rozliczyć.
Więc to jest jakiś cud, że to się udało.
No.
Naprawdę, mamy wielkie szczecho, ale ja jestem giga zmęczony przez to. 5 godzin walki z jakimiś zrobociałymi babami na <laughs> tym kiwi, które w ogóle nie chcą ci pomóc, tylko gadają takie pierdy, takie.
Tak. <laughs>
Tak, ja bardzo pana rozumiem.
Tak, dokładnie, ale nic nie mogę zrobić.
Ale nic nie mogę z tym zrobić.
<laughs> Ale się udało. Się udało. Patrzcie, jak to wygląda. O. Spójrzcie, jaka to jest po prostu magia. Jeszcze takim fancy samolotem nie leciałam. <laughs> Chyba Kacpi też nie. Więc robi wrażenie.
Lunch.
Co jest na lunch?
Uuu.
Drineczki jakieś będą? No proszę. Ekrany mamy tutaj, możemy sobie oglądać filmy i tak dalej. Tutaj jeszcze dostaliśmy darmową poduszeczkę, wodę z takich ciekawszych rzeczy. Mamy też kocyk, proszę bardzo. Dostaliśmy coś jeszcze w gratisie, czy to wszystko? Chyba to wszystko. Będzie jedzonko. Nice. O, widać mnie? O, ale się walnęło. Proszę bardzo, po godzinie dostaliśmy pierwszy posiłek. Co to jest? Kurczak, quinoa, kalafior i jakaś kasza.
Taka kanapka z brokułami z kaszą.
No, ale mamy jeszcze winko, więc romantycznie. No dobra, pokażę Wam teraz trochę więcej na temat tego tabletu przed nami. Jakie są opcje. Dla mnie to jest w ogóle coś bardzo ciekawego, bo pierwszy raz lecę samolotem z takimi <laughs> opcjami. No to mamy tak, podgląd tego, jak to wygląda na dole. O. Oraz na górze. Albo odwrotnie. Chyba odwrotnie, a wy nic nie widzicie. O, teraz widzicie. Mamy też czas, który nam pozostał do lądowania. Prędkość, którą teraz lecimy, także fajnie wszystko widzimy i wiemy, czego się spodziewać. <laughs> Potem mamy tak, mapkę, która pokazuje nam dokładnie, gdzie jesteśmy obecnie, ile już przelecieliśmy. Jak widzicie, <laughs> już kawałek jest za nami, no połowa drogi, nawet więcej. Co dalej z ciekawych rzeczy? Tutaj mamy rozrywkę, czyli filmy dostępne w języku angielskim, seriale, muzyka, właśnie kamera lotu, różne gry, przykładowe gry, proszę bardzo, Tetris, Sudoku, w które już grałam, 2048, Uno, w które pewnie zaraz zagramy sobie z Kacprem. Informacje o jedzonku, o napojach, o przekąskach. Można sobie zrobić zakupy, wykupić też Wi-Fi.
No. I w sumie tu macie taki plan dokładny tego, co się dzieje. Czyli teraz mamy jakby taki śpiący seans <laughs> w samolocie. O 21 będzie ostatni posiłek przed lądowaniem. Jak widzieliście, już sobie coś zjedliśmy. I tak to wygląda. A tutaj moja śpiąca królewna. W kocyku. Z takich rzeczy, które właśnie dostaliśmy, no to jest kocyk, jest poduszeczka, którą Kacper gdzieś tam z tyłu ma. Dostaliśmy też słuchawki, wodę, no i chyba to wszystko. Ale powiem wam, że się tak cieszę, że lecimy i że wszystko się udało jednak, bo naprawdę były duże szanse, że te opóźnienie będzie straszne i stracimy 2 dni z wyjazdu, ale się udało dzięki Kacprowi. A teraz jeszcze trzymam kciuki, żeby nie było żadnych problemów na lotnisku w Nowym Jorku, bo to wiadomo, że też zawsze coś może się wydarzyć, a ja już się boję wszystkiego, ale jestem dobrej myśli, mimo wszystko, że będzie dobrze. Jemy kolejny posiłek, mamy soczek borówkowy oraz coś słodkiego, jakieś ciastko, pewnie z jabłuszkiem. No i uwaga, gramy sobie z Kacprem w Uno, bo można było tak grać, żeby po prostu dwie osoby obok siebie. I zostało nam ile jeszcze godzinka drogi?
Ej, to jest wytrawne.
Nie, wytrawne?
No.
O. Jak? Takie se. Witamy w Ameryce, moi drodzy! Jest 23, a tu jest jaśniutko. Różnica to 6 godzin do tyłu. No i na razie wiecie, dopiero jesteśmy na lotnisku, ale już jest zajawka i jest gorąco, to trzeba przyznać. No i dojechaliśmy, jeszcze czeka na sprawdzenie paszportów, odebranie bagaży. No i musimy ogarnąć, gdzie jest reszta ekipy, bo nie mamy pojęcia. I jak dojechać do hotelu, bo nasz transfer był na ten wcześniejszy lot. Przegapiliśmy to wszystko i teraz musimy ogarnąć, jak w ogóle dostać się do hotelu. Ale jesteśmy!
Jesteśmy w naszym pokoju, nareszcie dotarliśmy i powiem wam, że naprawdę, tak Kacper przed chwilą mówił, że tak jak kiwi z lotami zawaliliśmy, tak research hoteli zrobiliśmy super i jest naprawdę czyściutki, fajna klima, wszystko działa. Tutaj mamy wielkie okno z super widokiem w ogóle, spójrzcie na to.
Na Gotham.
16. piętro. Gotham. <laughs> No mega. Co tutaj jeszcze? Duży telewizor jak na taki mały pokój. Ja tu jestem na gaciach.
Zaraz zobaczymy, czy jest Disney Plus.
<laughs> Zaraz zobaczymy, czy jest Disney Plus. Mamy też do robienia kawy na kapsułki. Lampka, proszę bardzo. To jest chyba parownica. Jest lodóweczka, safe. Co tutaj? To jest w ogóle też spoko, nie? Że jest taka toaletka. No, a ja tutaj siema, no jak coś mam gacie. Więc jest dobrze. <laughs> No i jeszcze łazieneczka, Kacper, pokaż.
Mało ręczników.
Pokaż szybko, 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 tu jest łazienka. Ej, ale prysznic jest duży dość. Jest spoko.
No, nie, zajebisty pokoik.
Jest mega, naprawdę.
Ogólnie powiem wam, że nie ma co wybrzydzać, jak chcecie w jakichś w miarę rozsądnych cenach, to wszystkie te pokoje są bardzo małe, są straszne klitki.
I bardzo drogie.
Nawet mniejsze niż zielony żółwik, który robi pokoje dla studentów w Gdyni. Sprawdźcie sobie to potem. I co? Widok na Gotham. Zaraz będziemy tutaj przebierać się z misią w Batmana i Robina.
<laughs> Ej, ale to jest super, naprawdę pięknie to wygląda.
Będziemy penetrować miasto. Da się tu otworzyć to?
Dobra, dotarliśmy do Nowego Jorku z masą przygód, ale jesteśmy. O, cieszymy się, teraz będziemy chillować i myślę, że z tego wszystkiego wyjdzie jeden porządny film na kanał z podróży właśnie do Nowego Jorku oraz z takim pokazaniem hotelu i pierwszego wrażenia naszego o tym mieście. Widzimy się w takim razie w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa pa!